Cześć! Dziś chciałbym Wam ponownie pokazać, jakie nowe zakupy zrobiłem do moich modeli. Ostatnio było to chłodzenie, a tym razem a tym razem zaczynamy od przewodu antenowego do mojego Savage'a X S, ponieważ przy dachowaniu zawsze się antena przerywa. Następnie bateria firmy Overloader pięć tysięcy miliamperogodzin dwa S dwa S dwadzieścia pięć C. Jak widać bez końcówki, czyli też kupiłem końcówkę standardową LiPo. Następnie firmy Fusion małe urządzonko, które sprawdza, w jakim stanie jest bateria cztery, osiem lub sześć woltów, sprawdzając jego kondycję. Taki mały bajerek. Podpina się, robi się test i pokazuje. Następnie klucze mocujące oto te ogromne amortyzatory firmy Ansman Racing. Jest to do skali jeden osiem, ale je, ja spróbuję je zamontować do mojego Savage'a X S. Kupiłem cztery sztuki. Jak nie wyjdzie montaż, to po prostu zostawię je sobie na przyszłość, bo bardzo mi się podobają. Całe alu-, aluminiowe, z twardego plastiku, długie, fajne sprężyny, bardzo sztywne. Są one gotowe do montażu. Więc tak, tak na podsumowanie. To nic, biorę się za montaż tego wszystkiego, za montaż końcówki, sprawdzenie, czy to działa i spróbowanie montażu tych oto ogromnych amortyzatorów do mojego Savage'a X S. Dziękuję za uwagę i na razie trzymajcie się.